Cześć, witajcie koledzy. 29 marzec, ostatnia sobota w tym miesiącu. Lecimy na targ kupić dziadkowi pawika, samczyka. Specjalnie powiedziałem mu, że dzisiaj nie ma targu, żeby zrobić mu niespodziankę i coś przywieźć. Także widzimy się zaraz, cześć. To mamy takie Budapeszty. W jakiej cenie Budapeszty pana może?
Tak.
I po ile te młode Budapeszty?
A tylko do zdjęcia chcesz, tak?
Znaczy może kupię, a ile?
To zdjęcia są po 3 dychy.
Aha.
A do kupna no na pewno się dogadamy.
No dobra. Takie Budapeszty. Do dogadania cena. Młode i stare.
Ale opachę się zobacz, jak ładnie.
Sztuka po ile tiplerki? Żółte?
Po dwie dychy trochę.
Dwie dychy. Dobra, a Budapeszty?
Też Budapeszcie po dwie.
Dwie dychy, dobra. A tutaj? Z tej klatki?
A to jak lecę, rozmaite.
Jak lecę, rozmaite. Dobra, a za parkę tych jaśniaków? 4 dychy?
Jak?
To ta parka jaśniaków 4 dychy, tak?
Sześć. To cztery sprzedałem.
6. No, no. Dobra. A pocztowe?
Też po dwie dychy.
Sztuka po ile u pana perukarze?
Po stówce.
Po stówce. Te też? Czerwone? A te bocianki tutaj?
Po 50.
A gile?
Po 40.
30, dobra. A po ile tutaj ptaki pan ma?
Po ile?
No, po ile tutaj?
Od trzech tych w górę.
Dobra, a te winerki tutaj?
Słucham?
A te winerki dwa?
Nerki dwie stówki.
Dwie stówki. To parka cała?
Tak.
Dobra, a tutaj co? Szariki po ile?
Szariki po dwie dychy.
Dwie dychy. Szariki dwie dychy, tutaj różne ceny. Pocztowe po dwie dychy. A po ile te kaczuszki pan ma?
18 zł.
18 zł. A tutaj też te większe?
Też tak.
A też 18. 18 zł takie kaczuszki małe. I to są, jaka rasa zwykłe? Te?
Mulardy, tak, mulardy.
Mula. Mhm. 18 zł.
Ale mamy i gąskę.
Aha, zaraz podejdę, o. To widać. No i ona ile?
40 zł lander.
Dobra. Sztuka po ile pawiki u pana?
A różnie, 35 zł to tak mniej więcej.
Dobra, a ten kogut tutaj?
6 dyszek.
6 dyszek, dobra. Ile pan ma?
4 dychy.
4 dychy. A te? A to są te kurskie te? O te?
Kurskie.
Kurskie ile one?
5 dych.
5 dych, dobra. Ile u pana zamojskie? Te siwe?
Ile kto da, by dobrze.
A, ile kto da? <laughs> No. Dobra. A tutaj? Szariki? Oj, nie szariki, tylko murzyny te?
A tak od 30 do 50, do 60.
Do 50. Mhm. A te tutaj krótkodzioby? Te to droższe pewnie, że ze 6 dych, no no.
Dobra. A to dalej pana te pocztowe tam, czy nie?
Nie, to kolegi.
Aha. Takie pocztowe jeszcze. A po ile te wywrotki u pana? Fajfy te?
90 zł.
50 zł. A prymek?
80.
Dobra, a widynek?
70.
Dobra. Sztuka pawiki po ile u pana?
Pawiki?
Za sztukę, no tak.
Po 20 zł.
20 zł, dobra. I są samce i samiczki, tak?
Co?
Samce i samice, tak pan ma?
Samica i samica, no.
Dobra. Po dwie dyszki, tak? W jakiej cenie? 15?
120.
20, dobra. Tu parkę ile? To będzie parka, czy nie?
Proszę?
To będzie parka tych szarików, czy nie?
Nie. Samca sam.
Aha, to za te samce dwa ile?
A po dwie dychy.
Po dwie dychy, dobra. A tutaj? Za ten zamojski czarny? Po trzy? Ile więcej? Trzy, tak?
To samo.
Dobra. Spory targ. Dzisiaj troszeczkę okrojona relacja będzie, bo nie czuję się zbyt dobrze. A coś tam wam nagrałem. Jeszcze wam coś dogram. Może będzie coś z hodowli, zobaczymy. Takie ptaki jeszcze. Pocztowe, pawiki. Wszystko jest. Szariki po ile, przepraszam? Ile sztuka szariki? Po 20 zł, dobra.
20 zł.
To też pana grybun ten na dole?
3 dychy.
3 dychy, dobra. I przyjechał dziadek, kupił takiego pawika indyjskiego sobie. Samca będzie już do pary. Będą siedziały. No i już po targu jestem na działce. Tak to właśnie wygląda to poprzerabiany gołębnik. Fajnie. To dziadek wymyślił, wymodził. O, tak w ten sposób to wygląda. Takie gniazdka tutaj są. Na tej ścianie jeszcze. Żeby miały więcej miejsca. I jest fajnie. Tutaj ten nowy nabytek siedzi. Będzie do tego pawika czarnego boka. Bo już niestety jest w parze z murzynem czarnym, ale to ogarnie się jakoś. Tak to właśnie wygląda. Jak sobie przykucnę. Taki drugi regał. To jest zamojski na jajeczkach. O, co jeszcze? Tu dwa od bocianów jajka są. Tutaj pod tym koczkiem są podłożone dwa zamojskie, wyklute już. Pod szalikiem tak samo zamojski i pocztowy się kluje. O, widać skorupka pęknięta lekko. Biały szaliczek tutaj w rogu chyba jeszcze Jeszcze chyba. No jeszcze dwa jajeczka są. Niewyklute. O, tutaj ma młodę. Bociany, jak widać, jeszcze jajka niewyklute od tej parki. Nawet fajna para. A zobaczymy tutaj tego czubatego. Nie, jeszcze mają dwa jajka niewyklute. Ten indyjski będzie do tej samiczki. Wiem, że on to indyjski, ona zwykła, ale z tym murzynem się wziął w parę, także murzyn wyratuje. Na razie go potrzymam w mieszkaniu to jakiś czas i później się go sprzeda koledze. Tutaj mam też parę szarików w końcu, wróblowa z takim o. Mają tutaj gniazdo już właśnie w tym miejscu. I tak to się prezentuje finalnie. O, jak widać. Od razu lepiej to wygląda niż było wtedy. Tutaj ten pocztowy z Zamojskim. Mieli jajka wcześniej tam w rogu, ale dziadek wyrzucił to. I tak to wygląda, dobra. Dzięki za oglądanie.